23 marca 2011 roku stacja pomiarowa Centralnego Laboratorium Ochrony Radiologicznej wykryła coś nietypowego. Po przebadaniu na spektrometrze germanowym filtra, przez który całodobowo zasysane jest powietrze, wykryto izotopy cezu-137. Tak po niespełna 2 tygodniach promieniotwórcza chmura z Fukushimy dotarła nad Polskę. Jakie były skutki tej awarii sprzed dekady? Skutki awarii dla Polski były absolutnie żadne. Zmierzone ilości cezu były śladowe, bez żadnego znaczenia dla naszego zdrowia. Jednak my znajdujemy się prawie 9000 km od epicentrum wydarzeń. Co zdarzyło się 10 lat temu w kraju kwitnącej wiśni? 11 marca 2011 roku przy wschodnim wybrzeżu Japonii doszło do największego trzęsienia ziemi w historii pomiarów w tym regionie, które wywołało niszczycielską falę tsunami. Ta katastrofa naturalna pochłonęła prawie 20 tysięcy ofiar śmiertelnych i zniszczyła infrastrukturę krytyczną kraju. Natomiast żaden ze zgonów nie miał nic wspólnego z promieniowaniem jonizującym.
Agency has issued a tsunami warning for Japan's Pacific.
Owszem, jednym ze skutków tej klęski żywiołowej było przedarcie się fali przez wały ochronne elektrowni jądrowej Fukushima 1. Zalanie awaryjnych generatorów prądu uniemożliwiło chłodzenie reaktora, co doprowadziło do jego przegrzania, wydzielenia się wodoru i jego konwencjonalnej eksplozji. W efekcie doszło do poważnego skażenia okolicy izotopami promieniotwórczymi. W tym samym czasie 50 innych japońskich reaktorów jądrowych dalej pracowało nieprzerwanie, dostarczając krajowi energię niezbędną do poradzenia sobie z tą katastrofą naturalną. Niestety pojawiły się ofiary śmiertelne na skutek strachu przed promieniowaniem. Przymusowa akcja ewakuacyjna 180 tysięcy mieszkańców skażonych terenów zakończyła się śmiercią około 1000 z nich, np. pacjentów ewakuowanych w stanie ciężkim ze szpitali, czy rolników samobójców zrozpaczonych wizją utraty domostw, pól i dorobku życia. Faktycznie doszło do emisji kilkudziesięciu petabekereli promieniotwórczego cezu do środowiska, czyli ilości odpowiadającej mniej więcej 1/3 tego, co w Czarnobylu. Jednakże tym razem lokalne skażenie, porównywalne z tamtą katastrofą, sięgające 185 kilobekereli na metr kwadrat, obejmowało obszar 90 razy mniejszy. Akcja dekontaminacji Japonii przyjęła pokazową skalę. Zabroniono ludziom wrócić na tereny, na których podwyższony poziom promieniowania był porównywalny z wykonaniem jednej tomografii komputerowej rocznie. Lekarstwo okazało się gorsze od choroby. Tymczasem w polskich mediach pojawiły się propagandowe oszustwa, jak mapa podpisana Skażenie z Fukushimy, gdy faktycznie na skali widać było, że mapa przedstawia wysokość fali na oceanie w metrach. Rzeczywista mapa skażeń po prostu nie była dość dramatyczna, bo nie przekraczała norm dla typowej zawartości izotopów w wodzie pitnej. Nie zabrakło też clickbaitowych, zakłamujących rzeczywistość tytułów.
Fukushima stała się katastrofą psychologiczną dla przesiedlonych ludzi i ekonomiczną ze względu na koszty dekontaminacji. Jednak powtórzmy jeszcze raz, nikt nie zginął od samego promieniowania jonizującego, ani nie nastąpił wzrost zachorowań na nowotwory. Skutkiem historycznego tsunami był powrót Japonii do spalania paliw kopalnych i pretekst dla antyatomowych ruchów w Europie do zamykania sprawnych elektrowni jądrowych. Podobnie jak w Czarnobylu, strach przed promieniowaniem spowodował więcej strat dla nas wszystkich niż faktyczne promieniowanie.